Szalenie szybki niszczyciel z II wojny, który zaskoczył wszystkich. 6 lipca 1971 roku wody szkockiego Firth of Forth zamieniły się w scenę, na której rozegrał się pojedynek, jakiego nikt się nie spodziewał. Dwa okręty, dwa weterany, dwie legendy Royal Navy, HMS Cavalier i HMS Rapid, stanęły naprzeciw siebie w wyścigu, który miał zadecydować, kto naprawdę zasługuje na miano najszybszego niszczyciela w historii. Tego ranka morze było spokojne jak lustro, lecz napięcie w powietrzu mogło ciąć nożem. Oficerowie, marynarze i obserwatorzy z brzegu wstrzymali oddech, gdy obie sylwetki ruszyły pełną mocą, rozrywając fale z gracją i furią jednocześnie. Gdy tylko padł sygnał startowy, HMS Cavalier ruszył naprzód z hukiem, jego turbiny ryczały niczym rozszalałe bestie, a dziób przecinał wodę jak nóż stalowy lód. Na pokładzie załoga złożona z młodych i doświadczonych marynarzy wiedziała, że to coś więcej niż zwykły pokaz prędkości. To była walka o honor, wspomnienie dawnych dni, kiedy te same statki ryzykowały życie na zimnych wodach północy. Rapid nie pozostawał w tyle. Jego kapitan znał każdy dźwięk maszynowni, każdy wibracyjny ton kadłuba, a mimo wieku jednostki potrafił wycisnąć z niej każdą kroplę mocy. Minuta po minucie, mila po mili, oba okręty szły łeb w łeb. Woda rozbijała się o burty z taką siłą, że na mostku trudno było utrzymać równowagę, ale nikt nie odwracał wzroku od morza. Kiedy fala pary buchnęła z maszynowni Rapida, przez moment wydawało się, że to koniec. Jednak kapitan rozkazał: pełna moc! I statek znowu przyspieszył. A jednak los miał własny scenariusz. Gdzieś w połowie trasy, po 64 milach szaleństwa, jeden drobny zawór bezpieczeństwa na Rapidzie odmówił posłuszeństwa. To wystarczyło. Cavalier wysunął się naprzód, a jego dziób pierwszy przeciął linię mety z przewagą zaledwie 30 yardów. Zaledwie 30 yardów, ale wystarczająco, by zapisać się w historii. Tego dnia HMS Cavalier, prawie 30-letni okręt, udowodnił, że wiek nie oznacza słabości. Zyskał tytuł najszybszego niszczyciela Royal Navy i przydomek Spartak, najszybszy z szarych chartów. Jednak za tym zwycięstwem kryła się długa i dramatyczna historia. Historia narodzin w czasie wojny, mrozu, ognia i stali. Bo zanim Cavalier stał się legendą prędkości, był po prostu jednym z wielu okrętów rodzących się w dymie bombardowań, wśród krzyków robotników i grzmotów siren. Zanim przejdziesz dalej, napisz w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz, żebym mógł zobaczyć, jak daleko dotarła moja historia. Rok 1943.
Na niebie nad południową Anglią znów zawyły syreny alarmowe. Bomby spadały jedna po drugiej, a płonące odłamki rozświetlały nocne niebo nad Isle of Wight jak błyskawice. Niemieckie lotnictwo uderzało bezlitośnie w stocznie, magazyny i fabryki. Jednym z celów był zakład J. Samuel White and Company Limited w Cowes, dumne serce brytyjskiego przemysłu stoczniowego. Gdy pierwsze serie bomb roztrzaskały dachy hal i zmieniły w gruzy część nabrzeża, wydawało się, że produkcja okrętów zostanie przerwana. Ale nikt tam nie myślał o poddaniu się. Kiedy opadł dym, inżynierowie wrócili na stanowiska. Kobiety w roboczych kombinezonach, które jeszcze wczoraj szyły mundury, dziś spawały sekcje kadłubów, trzymając w dłoniach palniki jak broń. Brytyjczycy zrozumieli, że wojna to nie tylko front, to również fabryki, gdzie powstaje stalowy kręgosłup floty. Admiralicja wysłała pilne zamówienie. Potrzebne były nowe niszczyciele, szybkie, zwrotne i wystarczająco silne, by przetrwać spotkanie z wrogiem na morzu. Tak narodził się projekt okrętu, który miał odmienić bieg morskich bitew, HMS Cavalier, część nowej serii C-Class. Miał mierzyć 362 stopy długości i być zbudowany w nowatorski sposób, przy użyciu spawania elektrycznego, a nie tradycyjnego nitowania. To nie tylko skracało czas budowy, lecz także zwiększało wytrzymałość kadłuba i pozwalało kobietom i niedoświadczonym robotnikom szybciej szkolić się do tej pracy. W halach stoczni, wśród huku młotów i zapachu stali, powoli wyłaniał się kształt nowego niszczyciela. Na dziób trafiały pierwsze płyty pancerne, a pod pokładem montowano maszyny o mocy, która mogła rozpędzić jednostkę do ponad 30 węzłów. Inżynierowie mówili z dumą, że to nie będzie zwykły okręt, lecz prawdziwy hart morza, szybki, cichy i śmiertelnie skuteczny. Gdy wreszcie stępka była gotowa, stoczniowcy nazwali go żartobliwie Kawalierem z Cowes. Ale już wtedy w powietrzu czuło się coś więcej. Przeczucie, że ten stalowy kolos stanie się kimś wyjątkowym w historii Royal Navy. Na zewnątrz trwała wojna, a w Cowes pod ciągłym zagrożeniem nalotów ludzie pracowali dniami i nocami. Każda spawarka, każdy nity, każdy łoskot stali był aktem oporu, bo w tym chaosie rodził się okręt, który miał nie tylko przetrwać wojnę, ale prześcignąć czas. Polub i zasubskrybuj, jeśli lubisz nasze opowieści. To naprawdę nam pomaga i motywuje do tworzenia kolejnych. Dziękujemy, ruszamy dalej. Na początku 1944 roku w stoczni J. Samuel White w Cowes zapanowało niezwykłe poruszenie. Po miesiącach pracy, nieprzespanych nocy i ciągłych alarmów lotniczych wreszcie nadszedł dzień, w którym stalowy kadłub o smukłych liniach miał dotknąć wody po raz pierwszy. Na nabrzeżu zgromadzili się robotnicy, oficerowie Royal Navy i mieszkańcy miasta, zmęczeni wojną, ale pełni dumy.
Gdy zawiał zimny wiatr znad kanału La Manche, ciszę przerwał donośny głos stoczniowego majstra. Cavalier gotowy do wodowania. Zgromadzeni patrzyli, jak okręt jeszcze świeżo pomalowany powoli zsuwany jest po pochylni. W momencie, gdy dotknął wody, rozległy się oklaski i okrzyki radości. Wśród wiwatów kobiety, które spawały jego sekcję, ściskały się ze łzami w oczach. HMS Cavalier, nowoczesny, elegancki, o sylwetce jak miecz, oficjalnie rozpoczął życie. Mierzył 111 metrów, był uzbrojony w cztery działa kalibru 4,5 cala oraz wyrzutnie torpedowe, ale jego największym atutem była prędkość, ponad 30 węzłów, wynik, którego nie mogła osiągnąć większość niszczycieli tamtych czasów. Dowództwo admiralicji powierzyło go oficerowi znanemu z odwagi i dyscypliny, komandorowi porucznikowi Donaldowi Terry'emu McBarnettowi. Młody, lecz niezwykle zdolny oficer od razu zyskał szacunek załogi. Pod jego dowództwem nowy niszczyciel trafił do szóstej flotylli niszczycieli floty macierzystej stacjonującej w Scapa Flow. Tam, wśród mgieł i zimnych fal północnego Atlantyku, rozpoczęły się pierwsze ćwiczenia bojowe. Cavalier zachowywał się jak zwierzę stworzone do biegu. Błyskawicznie reagował na rozkazy, wchodził w ciasne manewry z gracją i precyzją. Nawet doświadczeni oficerowie przyznawali, że to statek z duszą. W maszynowni wszystko pracowało jak zegarek. Turbogeneratory wyły rytmicznie, a pod pokładem czuło się wibrację mocy, która mogła zmienić przebieg bitwy. Gdy w grudniu 1944 roku Cavalier otrzymał rozkaz przygotować się do misji na północ, nikt jeszcze nie wiedział, że jego pierwszy chrzest bojowy odbędzie się w jednym z najniebezpieczniejszych miejsc świata, na lodowatych wodach Arktyki, gdzie nawet morze potrafiło zabijać szybciej niż wróg. Bo tam wśród burz i lodu nowy okręt miał dowieść, że nie bez powodu nazywano go Hartam Atlantyku. Zima 1945 roku była jedną z najokrutniejszych, jakie pamiętała północna flota. Wody wokół Norwegii skute były lodem, a wiatr z Arktyki smagał pokłady tak, że nawet najtwardsi marynarze drżeli z zimna. HMS Cavalier, nowy, błyszczący jeszcze stalą okręt, dołączył do operacji Selenium, której celem było zniszczenie niemieckich statków zaopatrzeniowych na północnym wybrzeżu Norwegii. Wkrótce po tym przyszły kolejne Shred It Ground Sheet, misje, które zamieniały morze w pole minowe, gdzie każdy błąd mógł oznaczać śmierć całej załogi. Na pokładzie życie przypominało nieustanną walkę z naturą. Woda zamarzała na relingach, a pokład pokrywał się lodem tak grubym, że marynarze musieli go zbijać młotkami, by móc się poruszać.
Zmasakrowane dłonie, oblodzone mundury i oczy, które nie widziały słońca tygodniami. Tak wyglądała codzienność. Na stanowiskach działowych obsługa pracowała w otwartym mrozie, zmarznięta do szpiku kości, z palcami skostniałymi tak bardzo, że nie mogli utrzymać amunicji. W tych warunkach HMS Cavalier uczył się być żołnierzem. Wśród huku artylerii, świstu torped i ryku wiatru załoga stawała się jednością. Dowódca McBarnett, stojąc na mostku, z zimną determinacją wydawał rozkazy, które decydowały o życiu i śmierci. Wiedział, że prędkość to ich największa broń. Kiedy radar wychwycił wrogie echa, Cavalier potrafił zmienić kurs w kilka sekund, unikając torped, które przemykały tuż pod kadłubem. W jednej z nocy, podczas patrolu na Morzu Norweskim, okręt niemal zginął. Gwałtowna burza oderwała go od reszty flotylli, a w ciemności radar wykrył nieznany sygnał. Załoga zamarła. Czy to niemiecka łódź podwodna? McBarnett rozkazał zwiększyć prędkość, a chwilę później w ciemności rozbłysły reflektory i grzmot armat. Po krótkiej wymianie ognia echo znikło z ekranu. Być może to tylko dryfująca mina, a może wróg, który już nigdy nie powrócił na powierzchnię. Dla marynarzy był to chrzest w prawdziwej wojnie. Wiedzieli, że tu nie chodziło o zwycięstwa zapisane w raportach. Tu chodziło o przetrwanie, a Cavalier mimo młodego wieku zachowywał się jak weteran. W każdych warunkach, w każdej burzy jego maszyny grzmiały równym rytmem, jakby sam ocean uznał, że ten statek nie zatonie łatwo. A jednak to dopiero początek. Przed nimi była misja, o której mówiła cała flota. Konwój RA-64, podróż przez piekło lodu i stali. 17 lutego 1945 roku z radzieckiego fiordu Kola wyruszył konwój oznaczony kryptonimem RA-64. Był to jeden z ostatnich i najniebezpieczniejszych rejsów arktycznych. 34 statki handlowe z ładunkiem amunicji, paliwa i sprzętu wojskowego dla aliantów. Towarzyszyły im okręty eskortowe, niszczyciele, korwety i fregaty. Wśród nich HMS Cavalier pod dowództwem komandora porucznika Donalda McBarnetta. Wiatr huczał w masztach, a temperatura spadła poniżej minus 20 stopni. W tych warunkach błąd mógł kosztować życie setek ludzi. Już pierwszej nocy sonar wychwycił echo wroga. Gdzieś pod ciemną taflą oceanu czaił się U-Boot. Kiedy wreszcie ujawniono jego pozycję, brytyjska korweta i slup otworzyły ogień.
U-425 został zatopiony, ale radość nie trwała długo. Następnego dnia niemiecka łódź podwodna U-968 zdołała wystrzelić torpedę, która trafiła w jeden z okrętów eskorty. Statek tonął, a ocalałych wyłowiono z lodowatej wody, zamarzali na oczach załóg innych jednostek. W kolejnych dniach konwój rozproszył się w szalejącym sztormie. Fale sięgały wysokości 10 metrów. Radary wariowały, a łączność z wieloma jednostkami została przerwana. W tym chaosie McBarnett otrzymał rozkaz. Cavalier ma wyruszyć z Scapa Flow, by odnaleźć i zebrać rozproszone statki. Załoga wiedziała, że to zadanie graniczy z niemożliwym, ale na pokładzie panowała cisza. Maszyny ruszyły pełną mocą, a stalowy dziób przeciął lodowy wiatr Arktyki. Przez kolejne dni Cavalier przemierzał morze, odnajdując zaginione frachtowce. Wysyłano sygnały świetlne, wciągano na hol, eskortowano do bezpiecznej formacji. W jednym z przypadków okręt musiał zawrócić po jednostkę, która dryfowała z uszkodzonym sterem. Manewr wśród lodu był ryzykowny, ale McBarnett nie zawahał się ani chwili. Gdy ostatecznie konwój znów połączył siły, dowódcy innych jednostek przyznali, że bez Cavaliera straciliby połowę flotylli. 1 marca konwój RA64 dotarł do Szkocji. 31 z 34 statków przetrwało, wynik, który w tamtych warunkach graniczył z cudem. Admiralicja przyznała HMS Cavalier jedyne odznaczenie bojowe w czasie wojny za udział w tej właśnie operacji. Na pokładzie nie było wiwatów. Ludzie byli zbyt zmęczeni, by świętować. Wiedzieli jednak jedno. Ich okręt, szybki jak wiatr i twardy jak stal, uratował dziesiątki istnień. Dla Cavaliera wojna jeszcze się nie kończyła. Przed nim czekała nowa misja, tym razem na Atlantyku, gdzie trzeba było eskortować największe statki świata. Kiedy lód Arktyki odszedł w przeszłość, HMS Cavalier dostał nowe zadanie, równie ryzykowne, choć z pozoru mniej dramatyczne. Admiralicja wybrała go do eskortowania najszybszych i najważniejszych statków świata. RMS Queen Mary, RMS Queen Elizabeth i RMS Aquitania. Te oceaniczne kolosy przewoziły tysiące amerykańskich żołnierzy przez Atlantyk, a ich bezpieczeństwo zależało właśnie od takich jednostek jak Cavalier. Niemieckie U-boty czaiły się wszędzie, a jeden dobrze wystrzelony torped mógł zmienić triumf w katastrofę.
Dla załogi był to zupełnie inny rodzaj piekła. W konwoju, gdzie każdy statek płynął z prędkością ponad 28 węzłów, nie było miejsca na błędy. Maszynownia Cavaliera pracowała bez przerwy. Silniki wyły, zawory drżały, a temperatura w środku sięgała 40 stopni. Mechanicy schodzili z wacht z poparzonymi rękami, a inżynierowie zlani potem chłodzili turbiny wodą morską, by zapobiec eksplozji. Ale mimo to nikt nie narzekał. Wiedzieli, że to niezwykła służba, to wyścig ze śmiercią. Kiedy konwój przecinał Atlantyk, noc była czarna jak smoła. Tylko fosforyzująca piana zdradzała ruch statku. W ciszy, którą przerywały jedynie uderzenia fal, każdy dźwięk mógł być początkiem ataku. Pewnej nocy sonar wychwycił echo. U-boat w odległości 3 mil. McBarnett natychmiast rozkazał: maksymalna prędkość, kurs bojowy. Cavalier ruszył jak strzała. Załoga słyszała tylko narastający ryk silników i drżenie pokładu. Po kilku minutach eksplozja, głęboka mina trafiła cel. Na powierzchnię wypłynęły plamy oleju i szczątki. Konwój płynął dalej. Te rejsy były krótkie, ale niezwykle intensywne. Po każdym powrocie do bazy Cavalier wyglądał jak po bitwie. Zadrapany, osmolony, z pękniętymi nity, lecz zawsze gotowy do kolejnego wyjścia w morze. Według raportów admiralicji jego prędkość i niezawodność sprawiły, że właśnie on był wybierany tam, gdzie trzeba było reagować szybciej niż inni. Wspomnienia marynarzy z tych dni mówią wszystko. To była jazda bez hamulców, wspominał jeden z mechaników. Statek skakał po falach, a my modliliśmy się, żeby turbiny wytrzymały. I wytrzymały. Gdy Niemcy wreszcie skapitulowali, HMS Cavalier nie wrócił do stoczni na odpoczynek. Admiralicja miała już dla niego nową misję. Na drugim końcu świata, w wodach Dalekiego Wschodu, gdzie wojna jeszcze się nie skończyła. Gdy Europa świętowała zwycięstwo, HMS Cavalier nie miał czasu na odpoczynek. W sierpniu 1945 roku, gdy alianci przyjęli bezwarunkową kapitulację Niemiec, okręt przeszedł krótki remont, by przygotować się do nowego zadania – służby na Dalekim Wschodzie w składzie brytyjskiej floty Pacyfiku. W planach było długie przebicie się przez Atlantyk i Ocean Indyjski, by dołączyć do działań przeciwko Japonii. Ale historia miała inne plany. Bomby zrzucone na Hiroshimę i Nagasaki zakończyły wojnę, zanim Cavalier zdążył wypłynąć z europejskich wód. Mimo to jego podróż na wschód doszła do skutku. We wrześniu okręt przybył do bazy w Trincomalee, a następnie do Singapuru. Tam otrzymał zadanie, które z pozoru wydawało się rutynowe.
Pomóc w przywracaniu porządku w regionie po wojnie. Ale w rzeczywistości była to trudna misja w świecie pełnym chaosu, powojennego głodu i napięć politycznych. W lutym 1946 roku Cavalier wraz z niszczycielem HMS Petard został skierowany do Bombaju, gdzie wybuchł bunt wśród marynarzy Królewskiej Marynarki Indyjskiej. Na morzu panował spokój, ale w porcie rewolucja. Zbuntowani marynarze zajmowali jednostki, a całe miasto pogrążało się w zamieszkach. Cavalier z brytyjską załogą gotową do interwencji stanął u wejścia do portu jak stalowy symbol porządku. Strzały nie padły, ale sama obecność niszczyciela wystarczyła, by stłumić bunt bez rozlewu krwi. Potem przyszły kolejne misje. Transport ludności cywilnej, przewóz Chińczyków do Hongkongu, eskortowanie amerykańskich trałowców do Subic Bay na Filipinach. Okręt, który jeszcze rok wcześniej walczył z U-Bootami, teraz przewoził uchodźców i pomagał odbudowywać świat. Na pokładzie wciąż jednak czuło się napięcie. Wojna się skończyła, ale dla wielu marynarzy życie w cieniu broni było jedynym, jakie znali. W maju 1946 roku Cavalier wrócił do Portsmouth. Za sobą miał tysiące mil, setki dni na morzu i dziesiątki operacji. Został wcielony do floty rezerwowej i przez kilka lat stał zacumowany, czekając na decyzję o dalszym losie. Ale jego historia miała się dopiero odrodzić, bo gdy inni towarzysze broni trafiali do stoczni złomowych, Cavalier dostał drugą szansę, powrót do służby i nową twarz, już w epoce zimnej wojny. W połowie lat 50. HMS Cavalier, weteran wojny, stał cicho w doku w Southampton, gdy inżynierowie Thornycroft's Woolston Shipyard przystąpili do jego modernizacji. Miał za sobą tysiące mil i wiele bitew, ale admiralicja zdecydowała, że ten niszczyciel dostanie nowe życie, jako uniwersalny eskortowiec na czasy zimnej wojny. W halach remontowych rozbrzmiewał dźwięk młotów, zapach farby mieszał się z aromatem stali, a robotnicy rozbierali stare sekcje i zastępowali je nowoczesnym wyposażeniem. Najpierw zainstalowano nowy system kierowania ogniem MK-6M z dalekim zasięgiem i napędem zdalnym. Działa główne otrzymały sterowanie automatyczne, co pozwalało reagować szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Zdemontowano tylne wyrzutnie torpedowe, zastępując je pokładowym pomieszczeniem z dwoma moździerzami przeciwpodwodnymi Squid, bronią, która mogła dosięgnąć łodzi podwodnej na głębokości kilkuset metrów. Nadbudówki wzmocniono, dodano radar nowej generacji i podwójne działko przeciwlotnicze Bofors MK-5.
Gdy w lipcu 1957 roku zmodernizowany HMS Cavalier ponownie podniósł banderę, wyglądał jak nowy okręt. Wrócił na morze i został wysłany na Daleki Wschód, gdzie Royal Navy wciąż pilnowała szlaków morskich i granic imperium. W 1958 roku Cavalier brał udział w patrolach w rejonie wyspy Christmas należącej do Australii. Tam, na odległych wodach południowego Pacyfiku, brytyjscy naukowcy prowadzili pierwsze próby broni atomowej i wodorowej. Okręt pełnił rolę jednostki zabezpieczającej. Monitorował obszar, ostrzegał przed wpływem promieniowania i utrzymywał łączność między statkami badawczymi. Świadkowie wspominali, że w chwilach eksplozji morze rozświetlało się jak dzień, a fala uderzeniowa docierała nawet na kilkadziesiąt mil. Po tych wydarzeniach Cavalier pozostał na Dalekim Wschodzie, pełniąc służbę patrolową i eskortową. Ocean był spokojny, ale polityka nie. Na horyzoncie pojawiały się nowe napięcia, a świat coraz szybciej dzielił się na dwa bloki. Dla brytyjskiej floty każda jednostka, nawet ta z czasów wojny, była cenna. Cavalier udowadniał, że nadal może być szybki, skuteczny i niezawodny. Lecz nadchodziły kolejne lata i kolejne próby. Tym razem nie z bronią, lecz z losem. Bo wkrótce ten niezniszczalny okręt miał stawić czoła katastrofie, której nie dało się przewidzieć. W 1964 roku HMS Cavalier znów ruszył w morze, by przejść kolejny remont i przygotować się do następnej misji. Droga prowadziła przez kanał La Manche, gdy nagle przy złej widoczności i silnym wietrze radar odnotował obiekt zbliżający się z prawej burty. To był liberyjski tankowiec Burgan, ogromny, powolny, ale trudny do manewrowania w takim sztormie. Sekundy decydowały o wszystkim. McBarnett nie był już dowódcą. Okrętem kierował młodszy oficer, który natychmiast wydał rozkaz. Cała wstecz. Ale było za późno. Zderzenie nastąpiło z potężnym hukiem. Dziób Cavaliera wbił się w bok tankowca, a fala stali, iskier i wody wzniosła się na kilka metrów. Gdy opadła, przednia część niszczyciela dosłownie zniknęła. Urwana, zmiażdżona, zatopiona. Cudem nikt nie zginął, choć w maszynowni wybuchł pożar, a woda zaczęła zalewać dolne pokłady. Załoga walczyła z żywiołem przez wiele godzin, pompując wodę i gasząc ogień. Dopiero następnego dnia przybyły jednostki ratunkowe i odholowały okręt do portu. W stoczni technicy nie wierzyli, że uda się go uratować, ale Cavalier, jakby na przekór losowi, przetrwał. Naprawy trwały kilka miesięcy. Kiedy ponownie wypłynął na morze, wyglądał inaczej, z nowym dziobem i jeszcze silniejszą konstrukcją. Nikt nie miał wątpliwości, że to okręt, który nie zna słowa czy koniec. Ledwie rok później, w 1962 W Azji Południowo-Wschodniej wybuchło powstanie w Brunei. HMS Cavalier, będący w pobliżu Singapuru, natychmiast został skierowany do akcji. Na jego pokład zaokrętowano żołnierzy z The Queen's Own Highlanders, szkockiego regimentu elitarnej piechoty. Okręt ruszył w stronę Borneo z pełnym uzbrojeniem i ludźmi gotowymi do walki. Na miejscu sytuacja była napięta. Rebelianci opanowali porty i drogi. Cavalier stanął na redzie, stając się pływającym centrum dowodzenia. Radiostacje działały bez przerwy, a jego załoga uczestniczyła w akcjach przejęcia więźniów i ewakuacji cywilów. Gdy sytuacja została opanowana, okręt ruszył w dalsze rejsy, jeszcze raz dowodząc, że mimo upływu lat wciąż potrafi być tam, gdzie potrzebny był najbardziej. Po latach służby na Dalekim Wschodzie powrócił do Wielkiej Brytanii w maju 1968 roku. Tam, wśród spokojnych wód Morza Północnego, rozpoczął swoje ostatnie miesiące aktywnej służby. Ale los przygotował dla niego jeszcze jedno wielkie widowisko. Wyścig, który miał raz na zawsze zapisać jego imię w historii Royal Navy. 6 lipca 1971 roku w szkockim Firth of Forth zebrały się setki obserwatorów, dziennikarzy i marynarzy. W powietrzu czuć było elektryczne napięcie. Po raz pierwszy w historii dwa weterany Royal Navy miały zmierzyć się w wyścigu, który miał zadecydować o tytule najszybszego niszczyciela floty. Po jednej stronie HMS Rapid, okręt przebudowany, odmieniony, wciąż dumny. Po drugiej HMS Cavalier, stalowy wojownik, który przeżył wojny, burze i katastrofy. Gdy padł sygnał startowy, oba okręty ruszyły jak wystrzelone z armat. Woda eksplodowała pod ich dziobami, a silniki ryczały jak stado rozjuszonych byków. Przez pierwsze mile szły równo, burtą w burtę, a fale rozdzierały powietrze niczym uderzenia bębna. Na pokładzie Cavaliera panowało milczenie, przerywane tylko głosem maszynisty. 31 węzłów, 32. Oficerowie trzymali się relingów, a kapitan czuł, jak stalowy kadłub wibruje od mocy. Rapid nie ustępował. W jego maszynowni ciśnienie rosło, zawory jęczały, a załoga walczyła o każdą milę. Gdy wydawało się, że będą płynąć równo aż do końca, nagle z Rapida buchnęła para. Awaria zaworu bezpieczeństwa. To wystarczyło, by Cavalier zyskał przewagę. Kapitan rozkazał utrzymać prędkość. W ciągu kilku minut przewaga rosła, a tłum na brzegu wybuchł aplauzem. Po 64 milach rywalizacji Cavalier przeciął linię mety z przewagą zaledwie 30 yardów.
30 yardów. Tyle wystarczyło, by stać się legendą. Średnia prędkość 31,8 węzła. Od tego dnia HMS Cavalier nosił dumne miano najszybszego z szarych chartów. Ale każdy wyścig ma swój koniec. Rok później admiralicja ogłosiła decyzję o wycofaniu okrętu ze służby. Cavalier, który przepłynął ponad 564 tysiące mil, trafił do Chatham Dockyard. Nie na złom, lecz by czekać na nowy rozdział. Dzięki kampanii historyków, marynarzy i samego lorda Mountbattena okręt został ocalony. W 1998 roku trafił do Chatham Historic Dockyard jako ostatni zachowany niszczyciel Royal Navy z czasów II wojny. W 2007 roku książę Filip odsłonił pomnik HMS Cavalier, stalowy symbol pamięci o 142 zatopionych niszczycielach i 11 tysiącach marynarzy, którzy nie wrócili z morza. Dziś stoi dumnie w porcie, z masztami skierowanymi ku niebu, jakby wciąż był gotowy ruszyć do kolejnego wyścigu.